Cześć, witam Was bardzo serdecznie po chyba dłuższej przerwie. Jak zwykle u mnie to bywa z braku po prostu czasu, tak. Jak widać na załączonym obrazku, materiale, hydroponika, kurczę, wychodzi poza granica, poza granice swoje, czyli wszystko zarosło. Tych moich szufladek nie widać, <laughs> w których są rury. Troszeczkę na dole tam białe się przebija. No ale ogólnie wszystko rośnie. Tutaj widać, chciałbym Was fajnie, fajnie, chciałbym Was poinformować, że fajnie widać niedobory żelaza na kalatei. Widzicie tego liścia? To ten właśnie liść wypuściła, gdy w zbiorniku było zero żelaza. I to mnie właśnie popchnęło do tego, żeby zrobić testy w zbiorniku i zobaczyć, co jest grane. Na początek myślałem, że to może braki azotu mogło być, lecz, lecz wyszło, wyszło żelazo, że było na zero, centralnie na zero było mm, żelazo. No tak ogólnie to tylko chyba ta kalatea tak zareagowała na, na te niedobory żelaza. Oczywiście dodałem tam na zero przecinek jeden P P M. No i co, trzeba czekać na efekty. W ogóle to kalatea tam z tyłu się nie mieści, tak? Jak widać. No, jest centralnie, kurczę, naprawdę jest ciasno, tutaj nie ma, nie ma miejsca. A przypominam, że, że ta hydroponika ma dwa metry długości, tak? Mm, także no jest trochę tutaj miejsca <laughs> na rośnięcie, a wszystko zarosło. Kiedy zakładałem tą hydroponikę, to była końcu przełom października, listop-, październik, listopad, na przełomie października, listopada. I to był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli hydroponika jeszcze nie ma, nie ma roku, a już jest bardzo, ale to bardzo ciasno. W zbiorniku, co tu w zbiorniku? No zbiornik, powiem Wam, że naprawdę kurczę zarósł. Mm, Mikrozorium po prostu przerasta samo, się, samo, samo siebie pod względem tego, jak się tutaj rozpórzyło. Kryptokoryna flamingo jakoś tutaj sobie daje radę. Co prawda wiadomo, no to jest taki kurczę bardziej L T. No coś tam krasnorosty jakieś się pojawiają, ale mm, że tak powiem, nie, nie panikuję, tak. Wiadomo, te podmianki mm, czasami zaniedbuję.
O, nie jestem, że tak powiem, fanem niepodmieniania wody w zbiorniku. Każdy tam swoje prowadzi. Widziałem jakieś degradacje, dewastacje na YouTubie. No, ja jestem, ja jestem fanem podmiany wody. Tak czy inaczej, wiadomo, wszystko ma swoje jakieś tam granice. I moim zdaniem to jest maksymalnie pięćdziesiąt procent podmiany. Ja w tym zbiorniku podmieniam trzydzieści procent co kilka tygodni, można powiedzieć teraz. Jakby to zbiornik holenderski, wiadomo, tutaj szły podmiany też trzydzieści procent, ale co tydzień. W czterysta pięćdziesiąt też szły pięćdziesiąt procent co tydzień. No ale tutaj już mogę sobie pozwolić na takie, wiadomo, lenistwo. Z uwagi na to, że altumki żyją. Także trzy, gdzieś tam jeszcze jeden się schował w lotosie. O, już jeden wpływa tam właśnie. Lubię sobie siedzieć pod tymi lotosami w tych ciemnych miejscach. Eee, nie to, że się boją, tylko że po prostu zauważyłem, że mm, lubię sobie tam siedzieć. Kurczę, nie pamiętam nazwy tego kwiatka, ale zobaczcie, on jest ogromny, <laughs> kurczę. Mi urósł. Będę musiał zrobić dla niego jakąś specjalną półkę, żeby to miało ręce i nogi. O, tutaj, o, proszę bardzo, wyszedł poza hydroponikę. Był coś tam, jakiś tam kwiatek. <laughs> Tutaj tak samo korzeń ładnie zarasta. Także, kurczę, no robi się grubo. Anturium. Ile ja się usłuchałem, że nie będzie kwitło. Ile ja się usłuchałem, ile ja mam szczęścia, że mi się udało ukorzenić. Totalne bzdury. Nie bójcie się anturium w hydroponice. Nie słuchajcie bzdur i mądrych pocopołów, że nie, nie da rady i tak dalej. Z ziemi wysadzacie anturium, wsadzacie do wody i ono rośnie. Zobaczcie, jakie ładne kwiatki, piękne. Kurczę, i cały czas tak kwitnie, nie ma to tamto. Tak jak mówię, no. <laughs> Zobaczcie na liściochy, jakie ładne mają. Także nie ma czegoś takiego w hydroponice. Na dzień dzisiejszy już jestem o, troszkę mądrzejszy w tej sprawie. Nie ma czegoś takiego jak w hydroponice, jak przyzwyczajanie roślin. Absolutnie nic takiego nie ma. Żeby przyzwyczajać rośliny do hydroponiki, to, to jest, to jest bzdura jakaś, nie wiem dlaczego to tak ludzie uważają. Ja tu żadnej rośliny nie przyzwyczajałem, żadna roślina nie marudziła po przesadzeniu do hydroponiki. Oczywiście tam wiadomo, przesadzimy do tej hydroponiki, tam chwilkę tak, można powiedzieć, zdezorientowane są rośliny, ale to dosłownie to jest tydzień i rośliny zaczynają rosnąć. Bez względu na gatunek, myślę, że każdy, każdą roślinę można w hydroponice trzymać. No słuchajcie, na kanturium byłem taki ostrzegany kiedyś w komentarzach, że to nie da rady, że i tak dalej. Kurczę. <laughs> Ja nie wiedziałem, że nie da rady i dlatego dało radę. No, także jeśli ktoś ci mówi, że się nie da, to przyjdzie, przyjdzie taki, co nie wie, że się nie da i, i to zrobi, tak.
Także nie ma czasami co się słuchać, robić swoje. Tutaj co tu mam? Tutaj posadziłem sobie kalaterkę. To była taka dosłownie malutka sadzoneczka w takim koszyczku w obi kupiłem. I jest dobrze. Ona mi się mega podoba. Tej nazwy zapomniałem też, w Biedronce bodajże dostałem. To już tutaj liście był gdzieś mniej więcej na takiej wysokości. To już tyle listków tutaj u mnie wypuścił. Tutaj ten, zapomniałem też jak się nazywają. Jakoś sobie tam radzą. Wiadomo, teraz okres letni to troszeczkę su- bardziej suche powietrze jest. To też dużo wpływa na to, że, że tak powiem, kwiatki inaczej reagują, jeśli nie zdążymy z, z, z nawilżaczem. Akwarium siedemdziesiąt dwa litry, ledwo żyje. <laughs> Ledwo żyje. Do siedemset dwudziestki Wam powiem, że mi się świetnie prowadzi. Nie mam zastrzeżeń. Jest git. Nic się nie dzieje ciekawego, nieciekawego, w sensie bardzo dobrze się prowadzi. Dobrze, taka krótka aktualizacja. Dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału i pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.